Siemano wariaty, witam was w pierwszym odcinku naszego tripa do Chorwacji. Wyjazd, jakiego ten kraj jeszcze nie widział. Szykujcie się na duże ilości latania na kole, palenia gumy oraz zajebistego vibe'u wakacji. Trzymajcie się mocno i lecimy!
Jak widzicie, my już spakowani, lecimy teraz na Chorwację i widzimy się za 14 godzin.
Niestety, już na samym początku odjebałem niezłą lipę, bo zapomniałem dowodu rejestracyjnego do busa, czym zapoczątkowałem całą serię przypałów, które towarzyszyły nam przez resztę tripa. Co to były za przypały? Tego dowiecie się z dalszej części materiału.
Ale słuchaj, dowód rejestracyjny, no oni powinni sobie w systemie potrafić znaleźć raczej dane.
No właśnie, przecież Cepik to jest to europejskie, no nie?
Czyli lipa.
No.
To słabo. Ile masz, stówę do domu?
No. Zaraz zapytam się, może rodzice mi podrzucą, no nie?
Ale to trzeba?
No teoretycznie tak.
Dobra,
to może wystarczy, nie?
Raz się żyje?
Mi się wydaje, że się raz żyje, nie? Trzeba jechać.
Tam.
Będzie k***a 2 godziny teraz? Dobra, damy radę.
Życie nam sprzyja.
Jak powiedz w razie W to mów od razu o motocyklach, dawaj wiesz, do motocykli rejestracyjne te dowody, a do auta nic nie dawaj.
no, No dobra, no to hej.
2 dni później. Mamo, jednak musisz k***ać te 1300 km i przywieź mi ten dowód, bo nas nie chcą wpuścić.
Bo się wam nie, ja się tak z tego sprutu, bo się wam chciało przyjechać do Lublina.
Dobra.
To co? Ruszamy.
Co za emocjonujące zachęcenie, Nie?
tak.
No to.
To jedziemy, dobra. Tak, proszę Państwa, właśnie jesteśmy <laughs> już spakowani, czekamy na resztę ekipy i ciśniemy w trasę,
A po 14-godzinnej podróży przywitała nas piękna, słoneczna i gorąca Chorwacja. Obczajcie sami, jak spędziliśmy pierwszy dzień wyjazdu.
Ciepło, co?
Masakra, to jest jak sauna normalnie.
Lecimy tutaj sobie wcześniej.
Tak.
Będzie relaks.
Stopek nagrywać.
Nie, to jest content premium! Za to się dodatkowo
Zablokować, nie?
Moich też
Link prywatny.
To są za darmo.
To jest złe na YouTube'a nagrywać.
To jest właśnie bardzo dobry, to jest kontencik. Nie po to cię tu zaprosiliśmy, żebyś nie robił kontentu. Spójrz na niego, on jest sam sobie chodzącym magiem.
Teraz powinno być takie, wiesz.
Dobrze się nagra.
Jak woda?
No wiesz co stary, no powiem ci tak, jak na te warunki przy kościele, przy cmentarzu, no to sympatycznie, nie? Myślałem, że będzie co najmniej czarna.
Ale szczupak, co? Ale rwie!
Ale bierze! Ale szarp!
Pyszna paruwa, co? Rzuć mu do wody, to szczupak!
They call me a monster. I guess I don't fit in with the imposters. I'm taking the mask off, prepare your conscience, prepare for honest. Cut off all the nonsense. I'm all in your chakra, wonder who shot you. Go call the doctor, boom like the chopper. Don't you get chopped up. I'm here to stop you. Whoever wants smoke like a roster, break you off proper.
Jak było?
Ciepło, fajnie, ale ponagrywaliśmy trochę, także jest zajebiście. Motor 10 cm pegiem koło głowy, ale ważne, że ujęcie zajebiste.
I teraz to się jara.
Majster od rozpalania grilla.
Mocno świecicie po gałach. Jak tam? Dobrze leci?
Powiem tak, ten zostaje kucharzem, kto jest najgłodniejszy.
No panie mi każe skakać, że sobie kręgosłup złamał. On mnie podpuszcza do złego.
Nie słuchaj. Dawaj, bo to się kameruje.
Pozycja gimnastyczna. Ogień puchę dwa razy samo.
Sam to zrobiłem.
Czekaj, chłopie, to jest takie proste.
Dawaj, lej. Ale weź mu lepiej lej, kurde, czemu tak?
Wiadomo, że
Łykaj, łykaj.
Co, zadowolony?
O kurna. Tak, o.
Jakie masz oczy?
Ty, no dziwne, nie?
No.
Ktoś gdzieś włączył te światła policyjne, to myślałem, że stanę wam normalnie, nie? Najlepsze jest to, jadą za mną, wiem, że jadą za mną, ale k***a nagle jakieś podejrzane światła, no i człowiek pierwszy co nie myśli, że wy jedziecie za mną. Tylko pomyślałem, że wiesz, między mną a Czarka wjechał jakiś bus policyjny i niebieski. Ale patrzę, ta lampa tak chodzi dziwnie po szybie. Coś jest nie tak.
Nie.
Gdzie to? Czekaj. Pozdrawiam.
A tutaj nic nie ma? Weźcie tu trochę wyciągnijcie, kurwa, nowego. No, patrz, tam jest idealne miejsce, kurwa. Czekaj, czekaj, moja noga. Kierownicą się zablokował, nie ruszę się.
Panowie, panowie.
Nie nagrywaj mnie, nie nagrywaj mnie.
Nie pokażę nikomu.
Schowajmy jeszcze jeden. Schowajmy jeszcze jeden.
Wrzućmy tam tą kawę, nie? Dobra, kto podnosi za przód?
Czekaj, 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 nie...
On się nie zmieści, pan nie zmieści się tam.
Zmieści się w pionie.
No kurna, idzie ktoś tu czy nie?
Dobra, weź go wrzuć, leci.
Stary.
Ale co wy się wstydzicie, no k***a. Ty łapiesz za tył. Chodź, Czarek, chodź, pomożesz. Tutaj tylne, taką. I nim zjeżdżamy teraz. Obróć go.
Mogę mi. Się trzasnęli.
Wisi. Jest okej. Kurde, ale jednak kusi mnie, żeby go wrzucić całego. Groma bym tak ale kurde, gorsze jest to, że właśnie on jest malowany, nie? Żeby dało się tak o plastiki wrzucić, to normalnie gdzieś by na dachu BMki był czy coś.
Na żółty śmietnik by się komponował się.
Do przodu bardziej, nie? Uchem się zawsze będzie elegancko.
Teraz kurwa wzorowo odciągnąłem od siebie podejrzenia.
Sabotażysta.
Sabotażysta. Idę spać, dobranoc.
Stawcie go tylko na przejście. Bardziej zaklinaj go tak.
Ale w tą stronę?
No.
Nie się dałem.
Tutaj
No.
No jak? Dobra, idziemy.
Nara.
Kolejny dzień zaczęliśmy na grubo. Zabraliśmy się za serwis motocykli tak, żeby przygotować je na całodniowe upalanie. A o całe zaplecze techniczne zadbał nasz sponsor Gmoto, dzięki czemu mogliśmy upalać bez obaw o awarię. Pamiętajcie, że z kodem EastRiders24 macie 10% zniżki na cały asortyment sklepu.
Właśnie tak. Ja nic nie potrafię. Ja się nie chwalę.
Jeszcze tego samego dnia pojechaliśmy na Szamę i zrobiliśmy mały objazd po wyspie. Pojechaliśmy trochę pochillować do miasteczka Baśka, które słynie z pięknych plaż, jednocześnie zwracając na siebie mega dużo uwagi.
A tobie jak się podoba, operator?
Bardzo się podoba.
Bardzo się podoba, no i super, zadowoleni wszyscy.
Na koniec dnia pojechaliśmy do opuszczonego hotelu, który powstał w latach 70. i podobno w tamtych czasach był to najbardziej luksusowy hotel w Europie. Było tam kasyno, kręgle, bary i baseny, a ostatni goście wymeldowali się z niego w 2001 roku.
Hickory dickory dock, back from the dead is a miracle doc. They counted me out, moment of truth, counting it down. Underdog story was down for the count. Back on my feet, back with a mic, back on the beat, back with a family that.
In the streets, the game on lock. I stand with the keys. I'm standing my ground, I am planning to flee. Standing my ground, I am planning my feet. Taking a stand, embracing my destiny, shaking his hand, flipping the script, changing the plans. Off to the top and I'm taking the fans, making them jump, making them dance, making them jump, making them dance. We about to change the game. We out here taking names. Let our voices rise, let them reach the skies. We about to change the game. We out here taking names. Let our voices rise, let them reach the skies. Hickory dickory dock.
Na wyspie znają nas już dobrze, więc pojawili się pierwsi chorwaccy fani.
Bardziej to wygląda jak widiak jakiś, nie?
Hindus taki bez kitu, no.
O, zajebiste. Nie wiem.
Wszystkie.
To jest to! Kurczę, 10 koni!
Nawet cyrko zakręcę dookoła siebie.
W tamtym roku było tak, że przyjechaliśmy jeden dzień gdzieś tam po wyspie. Dwóch gości się dowiedziało na skuterkach, gdzie mieszkamy. Zaczęli jeździć w tą i z powrotem, dzień w dzień, po prostu w tą i z powrotem koło nas, koło naszego basenu. I tak każdego dnia przyjeżdżali i obczajali nas.
Guys, sery. Thank you, man.
Thank you, thank you.
O, no serio.
Dostali chłopaki prezenciki.
No, dostali chłopaki tutaj prezenty, dali nam pojeździć motorkami. Tutaj Kamil wpadł na pomysł, żeby wręczyć im za to prezent. Niech godnie nas reprezentują.
W nocy okazało się, że ziomek, który wyjechał od nas do swojego hotelu, mając 5 minut drogi, od 40 minut nie dotarł na miejsce. Co najlepsze, nie miał ze sobą telefonu, więc wsiedliśmy na motocykle, no i pojechaliśmy go szukać.
Gorzej, że on, wiesz, nie ma telefonu i go nie słychać nigdzie, nie? Co się stało?
Dawajcie długie, odpalajcie i patrzcie po krzakach.
Dobra, jedźcie jedni tam pod górę, my pojedziemy tutaj jeszcze do końca, aż się da i zobaczymy.
Was.
Co się stało?
Chłop na mnie wyskoczył, zacząłem mu spierać, wyskoczył chłop i mnie gonił to tamtąd.
No my szukamy teraz, stary.
No bo przyjechała Weronika do nas, powiedziała, że ciebie nie ma.
No bo nie ma.
Jechaliście w chatę I ciebie zgubiła.
no. Nie zgubiła, bo wyskoczył chłop i mnie gonił.
Jakiś typ niby ten wyskoczył po prostu i wiesz, chciał po prostu pojechać inną drogą, bo niby zostawił drogę.
Co, poszukiwania zakończone powodzeniem.
Pacjent sam przyjechał.
Tak.
Rozdzieliliśmy się, każdy pojechał w inną drogę i
Big Brothera.
No, nie wyszło mi z nią, bo...
Zdradziła mnie. Zdradziła mnie. Poszła z innym w kartofle.
Mówiła, że miała 15, no ale...
Dzień dobry, Polsko!
Ale nie brnę w ten temat dalej.
O, i co teraz?
Nie.
No czyli co, akcja zakończona powodzeniem, wszyscy wrócili.
Tak, sali można świętować.
Ale żeśmy nie ma, nie? Odwracam się, a tam bomby. Schodzę z motora, patrzę, on wyskakuje i prawie mnie łapie. Swajdę chyba złapali.
Swajdę i Bożenę.
Tak, zobaczymy, co się stanie.
Tak, naprawdę?
No tak, to zabrali tę komendę normalnie, stary.